Szatan, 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 oh yeah, oh yeah. Szatan, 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 oh yeah, oh yeah. Szatan, szatan, z siódmej klasy, oh yeah, oh yeah. Szatan! Ile było szatana, ile było szatana w szatanie? Ile było? trzydzieści procent? Dobrze, wprowadźcie zwierzęta do uboju. Będzie e, e, mord rytualny na scenie. Prosimy o ptaki łowne do uboju. Proszę, wjeżdżają. A ja nie mam jaj!
Rasta z zaspy! Rasta z przeróbki! Nie ma, nie ma, nie ma. Rasta z Rudniku! Sobieszewo! Orłowo, Darłowo! Rasta! Fafarafa!
Jaja przeszkadzają kobiecie, jaja uwłaczają mężczyźnie. Prorocy je amputowali, ranę zalewając stopionym masłem. W Babilonie autostrada, Szymek. Każą nosić jaja, a jaja podnoszą emocje i wywołują wojny. Ajajaj, nie mam jaj. Ojojoj, po co ci hoj? Ajajaj, nie mam jaj. Ojojoj, po co ci hoj?
Jaja tkwi ambicja.
Oh yeah.
Jaja to zdwojone ja. Czaje potępia. Wycinamy je tempo żyletko. W Babilonie zdrada. Ojojoj. Każą nosić jaja i wąsy. A jaja dość, że niewygodne. W dodatku deformują spodnie. Ajajaj. Nie mam jaj.
I nie mam choja.
Ojojoj. Po co ci choj? Ajajaj. Nie mam jaj. Ojojoj. Po co ci choj? Ajajaj. Nie mam jaj. Ojojoj. Po co ci choj? Ajajaj. Ajajaj.
Ajajaj.
Nie mam jaj. Ojojoj. Po co ci choj? Po co ci choj? Moi kochani, nasi kochani, pulsujący życiem, moi ściewy, obiecuję wam, że wrócimy z nowymi piosenkami. Kiedy? Niebawem, za pięć lat. Będą nowe piosenki.
Góra dziesięć.
Napisaliśmy już połowę tych piosenek, trzy dokładnie. Może nie będą tak przemocowe, zobaczymy. Jest szansa, że wrócimy za parę lat, słuchajcie, z nowymi piosenkami. Tymczasem...
Prawda jest taka, że Ryszard napisał dwadzieścia pieśni, a my chcieliby...
Ale żadna nie została zacytowana przez zespół, więc wracamy teraz do początku.
Ale co ważne, nie ma zespołu! I jest!
Dokładnie. Szymon Burnos na fortepianie czasu.
Olaf Deriglasoff!
Na gitarze basowej, na gitarze prowadzącej, bez struny.
Ty, Tymon Tymański!
Jerzy Mazzoll na klarnetach. Michał Kos na perkusji.
I Michał Kos! Dzięki!
Walk Stroke.